Barbara Kurdej-Szatan zostanie usunięta z obsady M jak Miłość? Niepokojące doniesienia dla wielbicieli serialu i granej przez Basię postaci. Już kilka razy pojawiały się plotki, że Barbara Kurdej-Szatan zniknie z M jak Miłość. Aktorka po urodzeniu syna Henia wzięła długi urlop, a scenarzyści wysłali Joasię Chodakowską, w którą się wciela, do Francji, gdzie leczyła rany po tym, jak odkryła, że Michał oszukał ją w sprawie ukochanego Leszka Krajewskiego, Sławek Uniatowski. Co prawda Kurdej-Szatan wróciła do serialu w końcówce poprzedniego sezonu, ale pogłoski o tym, że produkcja ma plan, żeby zniknęła z obsady na dobre, wracały. Okazało się, że za rzadkim pojawianiem się aktorki stoi jej udział w Twoja twarz brzmi znajomo, a na Joasię czeka jeszcze sporo wyzwań. Tymczasem Basia stała się bohaterka skandalu i temat wrócił jak bumerang. Barbara Kurdej-Szatan nie przebierała w słowach i użyła wielu niecenzuralnych, kiedy komentowała na gorąco na Instagramie sytuację na polsko-białoruskiej granicy. Niestety jej post nie przez wszystkich został odebrany jako manifest współczucia dla dramatów ludzkich, które rozgrywają się w zasadzie pod naszymi nosami. Słowa gwiazdy nie spotkały się z aprobatą wielu, choć, jak twierdzi, działała w dobrej wierze, co potwierdziła w rozmowie z nami Gosia Andrzejewicz. Jej wpis wywołał istną lawinę, a media zaczęły cytować jej słowa. Aktorka zdecydowała się usunąć wulgaryzmy z publikacji i w kolejnym wpisie zamieściła przeprosiny. Podkreśliła jednak, że zdania nie zmienia i nadal czuję się zbulwersowana tym, co się dzieje. Barbara Kurdej-Szatan szybko odczuła konsekwencje publikacji. Internauci masowo zaczęli wysyłać wiadomości do Playa. Przypomnijmy, że aktorka od wielu lat jest twarzą operatora, który natychmiast zareagował i odciął się od słów swojej gwiazdy. Mało tego, poświęcono jej materiał w niedzielnym wydaniu Wiadomości. Przytoczono słowa i poinformowano, że obraza Straży Granicznej nie zostanie bez echa, a sprawą ma zająć się prokuratura. Do tego aktorka finansowo odczuje konsekwencje swoich słów.
Jakby tego wszystkiego było mało, informator Super Expressu donosi, że aktorka może stracić rolę w M jak Miłość. Czy rzeczywiście produkcja M jak Miłość zdecyduje się na takie posunięcie? Widzowie mogliby jednak odczuć brak ulubionej aktorki.